Z Winstonem Churchillem i każdy też wie, o co chodzi. Serdecznie i gorąco, jak to słoneczne niebie w skali dwudziestu dziewięciu stopni w powietrzu i czterdziestu pięciu przy asfalcie Celsjusza. Witamy serdecznie naszych gości na tym etapie, a są to dwie siostrzyczki. Poznamy po chustach z grupy brązowej, dwie czekoladki, jeszcze nie rozpuszczone. O! Ucieka sygnał mi, ucieka.
Niechaj wstąpi duch Twój i odnowi ziemię, życiodajny spłynie deszcz na spragnione serce, obejmie i uświęć je, uwielbienia niech popłynie pieśń.
Kieszonko, kieszonce słonko, a
Kocham ją najbardziej ze wszystkich choć nie ma sukni złotej, zabiorę ją na bal.